Od początku ten koncert zapowiadał się jako niezwykłe wydarzenie, bowiem ze względu na ogromne zainteresowanie słuchaczy musiał zostać przeniesiony z sali koncertowej Miejskiego Klubu imienia Jana Kiepury do wielkiej sali koncertowej wybudowanej dopiero co w Państwowej Szkole Muzycznej w Sosnowcu. Ten koncert, przygotowany w przededniu Narodowego Święta Niepodległości, miał na celu przypomnienie takich utworów, które stanowią perły polskiej muzyki. Stąd w programie znalazły się polonez Wojciecha Kilara, Serenada Mieczysława Karłowicza oraz jeden z koncertów fortepianowych, koncert F-moll op. 21 Fryderyka Chopina. W znakomitym wykonaniu Śląskiej Orkiestry Kameralnej przy współudziale muzyków Orkiestry Symfonicznej Filharmonii Śląskiej imienia Henryka Mikołaja Góreckiego pod dyrekcją Roberta Kabary, zaś partię solową w koncercie Chopina wykonał sam maestro Zbigniew Raubo.
No ja mam bardzo, bardzo takie piękne, bardzo intensywne wrażenia z tego dzisiejszego spotkania z sosnowiecką publicznością, także bardzo się cieszę, bo to był mój debiut w tej nowej, pięknej sali, która ma znakomitą akustykę i jest świetny nowy Steinway. Także to jest zawsze dla pianisty jakby taki rzecz fundamentalna zupełnie, żeby instrument był takim wrażliwym, sprawnym partnerem, prawda? I to umożliwia jakąś taką większą kreatywność, większą swobodę w graniu. Także dzisiaj te warunki były spełnione w 200%. Poza tym może to powinienem w ogóle powiedzieć na pierwszym miejscu. Jestem pod wrażeniem też współpracy, to był mój debiut, jeśli chodzi o spotkanie na estradzie z maestro Robertem Kabarą, który jest znakomitym dyrygentem, nie tylko znakomitym dyrygentem, ale również fantastycznym skrzypkiem, fantastycznym muzykiem, fantastycznym człowiekiem. Także od tego roku również moim kolegą z pracy z Akademii Muzycznej, ponieważ dostał profesurę. Także jest to spotkanie też takie w zasadzie jednodniowe, można powiedzieć, ale ono bardzo, bardzo wiele zmieniło. Mam na myśli tu zwłaszcza różnicę między tym, co było na próbie jedynej, zresztą długiej, ale jedynej, a tym, co było na koncercie. Także mam wrażenie, że to przez tych parę godzin ten utwór jeszcze dojrzał i w tej chwili taka nić porozumienia, jakiegoś takiego głębszego, jakiegoś takiego instynktownego była bardzo, bardzo fajna, myślę, podczas współpracy w koncercie Chopina. Generalnie, bo to nie jest mój pierwszy występ z okazji święta 11 listopada i jest to taki standard, który uważam, że dobrze, że jest standardem, że używamy klasyki, która się nigdy nie nudzi, czyli koncertów Chopina, które są ponadczasowe i które zawsze mają niesłychaną siłę oddziaływania na publiczność, mają taką swoją bardzo specyficzną nastrojowość, którą publiczność polska zwłaszcza kocha i ja myślę, że należy przy tym zostać, że to jest pewien schemat, ale on się sprawdza, on się zawsze sprawdza i wydaje mi się, że biorąc pod uwagę powagę tej rocznicy i taką wyjątkowość dla nas Polaków, wydaje mi się, że to jest taki strzał w dziesiątkę, prawda, jeśli chodzi o repertuar, który oddaje nastrój tego dnia w znakomity sposób.